Myślisz, że jesteś racjonalny? Że twoje decyzje opierają się na twardych faktach, chłodnej analizie, zdrowym rozsądku? Zwłaszcza gdy chodzi o coś tak ważnego, jak wybory. A co jeśli powiem ci, że twój umysł działa zupełnie inaczej? Że w kluczowych momentach sięga po to, co najprostsze, co brzmi głośniej, co budzi emocje. Bo czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego zapamiętujesz lepiej slogan niż program partii? Dlaczego potrafisz wyrecytować chwytliwe hasło, ale nie pamiętasz ani jednego punktu deklaracji wyborczej? Głosujesz na głos, na spojrzenie, na emocje, które wzbudza w tobie kandydat. Nie głosujesz na to, co najlepsze. Wybierasz to, co najbardziej znane. Przyjazne. Obiecujące. W tym odcinku rozbudujemy Twoje spojrzenie na proces wyborczy. Zobaczysz, jak błędy poznawcze potrafią przejąć stery Twojego umysłu. Dowiesz się, które chwytliwe triki narracyjne wykorzystują politycy, by kierować Twoimi uczuciami. I przekonasz się, dlaczego wolność wyboru to nie tylko przywilej, ale zadanie, które wymaga świadomości. Zostań z nami. Odkryj, co naprawdę podsłuchała psychologia. Wyobraź sobie, że masz tylko kilka sekund na decyzję. Twoje myśli wirują między informacjami, opiniami znajomych, memami i reklamami politycznymi. Właśnie wtedy twój mózg po cichu ucieka od trudnego zadania logicznej analizy. W psychologii nazywamy to iluzją racjonalności. Wiara, że działamy metodycznie i obiektywnie, choć w praktyce wybieramy po drodze najmniejszego oporu. Kiedy jesteśmy pod wpływem stresu, zmęczenia albo natłoku informacji, szukamy skrótów. Zamiast czytać program, czytamy nagłówki, ufamy intuicji, decydujemy z ręki, na podstawie subiektywnego wrażenia. Wybieramy to, co znane. Głosujemy na kogoś, kogo już widzieliśmy. Badania nad poznaniem pokazują, że mózg dzieli myślenie na dwa tryby. System 1. Szybki, automatyczny, oparty na intuicji i emocjach. System 2. Wolny, analityczny, wymagający uwagi i wysiłku. W świecie polityki większość z nas działa na systemie 1. Slogan wybija się bardziej niż argument. Emocja gasi refleksję. Chwytliwe hasło wygrywa nad szczegółowym planem. To nie znak naszej słabości, to efekt ewolucji. Mózg tak zarządzany, by oszczędzać zasoby i chronić cię przed przeciążeniem. Zrozumienie tej iluzji to pierwszy krok. Bo jeśli nauczymy się rozpoznawać, kiedy pracuje system pierwszy, możemy celowo sięgnąć po system drugi i zacząć podejmować bardziej świadome decyzje wyborcze.
W 1981 roku Daniel Kahneman i Amos Tversky postanowili sprawdzić, jak sposób prezentacji danych wpływa na wybory. W eksperymencie przedstawiono uczestnikom scenariusz epidemii, zagrożonej populacji. Rama pozytywna. Program A uratuje 600 z 1000 osób. Rama negatywna. Program B spowoduje śmierć 400 z 1000 osób. Choć obie propozycje mówiły o tej samej liczbie ludzi, aż 72% badanych w wersji pozytywnej wybrało program A, a 78% w wersji negatywnej odrzuciło program B. Efekt ram jest potężnym narzędziem. Sposób, w jaki formułujesz komunikat, czy mówisz o zyskach, czy o stratach, może zmienić większość decyzji. W kampaniach wyborczych mówimy o rosnących inwestycjach zamiast wyższych podatkach. Obiecujemy lepsze szpitale zamiast dłuższe kolejki. Wskazujemy postępy zamiast porażki. Efekt ram to dowód na to, że nie jesteśmy racjonalnymi kalkulatorami. Wyborcy słyszą to, co brzmi pozytywnie, i to kształtuje ich wolę. W latach 60. Robert Zajonc przeprowadził serię eksperymentów z bezsensownymi wzorami i chińskimi znakami, które uczestnicy widzieli wielokrotnie. Okazało się, że im częściej je pokazano, tym bardziej ludzie je lubili, nawet jeśli nie wiedzieli, co oznaczają. W jednym badaniu uczestnicy oglądali 10 razy każdy z zestawów symboli. Po zakończeniu eksperymentu wskazywali jako najbardziej przyjazne te, które widzieli najczęściej. Różnica w preferencjach sięgała do 30% na korzyść wielokrotnej ekspozycji. To efekt czystej ekspozycji. Nasz mózg kojarzy powtarzane bodźce z bezpieczeństwem i sympatią. Polityczne kampanie to mistrzowskie wykorzystanie tego mechanizmu. Billboardy. Twarz kandydata oglądasz codziennie w drodze do pracy. Reklamy w social media, niekończący się scroll sprawia, że przyswajasz jego wizerunek bezwiednie. Spoty telewizyjne, powtarzane w różnych godzinach dnia, tworzą wrażenie, że znasz go lepiej niż w rzeczywistości. W efekcie, gdy zobaczysz nieznanego kandydata, porównasz go do znanego i prawdopodobnie wybierzesz tego drugiego, bo budzi w tobie poczucie komfortu. Politycy i sztaby wyborcze inwestują miliony w strategię częstych ekspozycji, bo wiedzą, że to działa. Zastanów się, ile bodźców dociera do ciebie jednocześnie? Znasz fakt, wiadomości, reklamy, memy, rozmowy. A mimo to myślisz, że to ty podejmujesz wolną decyzję?
To iluzja wolności wyboru, przekonanie, że świadomie kierujemy naszym głosem, choć jesteśmy nieustannie kształtowani przez różne czynniki. Błędy poznawcze, anchoring. Pierwsze wrażenie silnie wpływa na ostateczny wybór. Ukryte emocje, lęk przed zmianą, nadzieja na lepsze jutro. Komunikacja polityczna, mikrotargetowane reklamy, slogany, które trafiają prosto w czułe punkty. Presja społeczna, efekt bandwagon, skłonność do podążania za tłumem, social proof w mediach społecznościowych. Wybory stają się teatrem, w którym aktorami są psychologiczne mechanizmy, algorytmy reklam, emocje zbiorowe, twoje podświadome skojarzenia. Czasem to, co wydaje się decyzją świadomą, jest tylko odruchem na dobrze zaprojektowany bodziec. Ale wiesz co? Nie wszystko jest stracone. Bo nawet jeśli iluzja wolności jest silna, świadomość jej działania to droga do prawdziwej niezależności. Demokracja to nie tylko prawo głosu, to odpowiedzialność za wybór i świadomość, jak działają nasze umysły. Zanim zagłosujesz, zadaj sobie pytania, co naprawdę cię przekonuje? Czy to program? Czy emocje? Czy znasz działania psychologii, które wpływają na ciebie? Bo prawdziwa wolność wyboru zaczyna się od świadomości. Właśnie podsłuchałeś, jak działa twój umysł. Chcesz więcej? Subskrybuj i zostań z nami. To, że coś czujesz, nie znaczy, że to prawda. Ale czasem właśnie to mówi najwięcej.